Siemanko, witam na kanale Sienaprawi. Dzisiaj troszkę tak będzie niemotoryzacyjnie. Dzisiaj mam taką domową robótkę. Sobie przeprowadzę ją tutaj. Ogólnie zobaczycie, co można zrobić z takiej starej szafki. Nie wiem jak, jak to nazwać. No, no szafka taka, nie stara. No, tu mam, tu mam szafę taką z Ikei, białą, normalnie. No i żeby to ładnie współgrało kolorystycznie, pomaluję sobie taką farbą do mebli. Nie będziemy nic tu szlifować, tylko przetrę z kurzu tą szafkę. Tu jeszcze uprzednio trochę podkleję, bo ta listewka tak chujowo wygląda. No i myślę, że będzie szybka robótka. To ja to podkleję, ustawimy na środku pokoju. Jeszcze tutaj to mamy takie nieładne, nie wiem czy to klej czy coś. Wszystko pozdzieram, przygotuję, zakleję, u-, zakleję uchwyciki. No i będzie szybka robótka. No i tutaj uchwyciki odkręciłem, żeby jednak z tym się nie pierdzielić. Farbę mam taką z marketu budowlanego. Cena około pięćdziesiąt złotych. Ja już tutaj wymieszałem sobie. Wiem, że tutaj używają pasty kredowej, ale ja wziąłem, ale ja wziąłem taką pastelową. Mam tutaj taki wałeczek profesjonalny i pędzelki mniejsze, żeby malować. No to zobaczycie, jak to będzie zaraz wyglądało, proszę ja was. Szybka robótka. Zobaczcie, jak to ładnie kurwa wygląda. Mm. Ładnie się to kurwa maluje. Pełna profeska, kurwa. Aż tak bardzo nie śmierdzi, bo się obawiałem, że to będzie kurwa strasznie śmierdzieć, ale jest dobrze, więc maluję, maluję dalej, zobaczycie, jak będzie później wyglądało. Obecnie po pierwszej warstwie, tu po tej stronie widzimy już naniosłem drugą warstwę, tu nadal pierwsza, no i tu zacząłem drugą warstwę. Jak widzicie, jeszcze gdzieś tak mniej więcej z jedna warstwa, czyli gdzieś z trzy warstwy nałożę i powinno być elegancko. No ale to, jak wiadomo, to jest wszystko w zależności. No, biorę się dalej za robótkę.
Oto efekt finalny. Nałożone zostały cztery warstwy. W sumie tak prześwitów nie ma. Nie wiem, czy to w kamerze będzie widać. Trochę przeschnie. Uchwyciki zamontuję. No i git bajera, kurwa. Wcale ta farba tak jakoś nie śmierdzi. No, czyli możemy najtańszym wałeczkiem, w miarę tanią farbą taką, albo kredową, albo jak ja użyłem sobie odnowić taką szafeczkę, mebelek. Widzicie, szybka robótka. Jak postawię tam w kącik, to jeszcze pokażę Wam, jak wygląda z uchwytami i po całkowitym wyschnięciu. I tak się prezentuje po robótce. Wyschło. Są pewne tam niedociągnięcia, no ale chciałem zobaczyć, czy mi się to uda, nie? O, zrobiłem. Zobaczcie, jak ładnie. Ładnie to wygląda, proszę ja Was. No te uchwyty niech już zostaną w takim kolorze, bo i tak ta szafka tutaj długo nie pobędzie. No. No to to by było na tyle. W następnym filmie już na pewno wrócimy do tematów stricte motoryzacyjnych. No i to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się i do zobaczonka. Siemanko. No ta szafeczka nawet ci kurwa wyszła, nie powiem. <laughs> Amatorsko, bo amatorsko, ale kurwa zrobiłeś, no. Dobra.